Życie u boku osoby uzależnionej od alkoholu, zwłaszcza kiedy jest to bliski członek rodziny, jest pełne bólu, lęków i nieprzewidywalności. Dla córki, której ojciec jest alkoholikiem, te trudności stają się często stałym elementem codzienności, który wpływa na jej przyszłość i relacje z mężczyznami. W dzieciństwie córki ojców alkoholików nierzadko zostają pozbawione stabilnego i ciepłego środowiska rodzinnego. Brak opieki, wsparcia i nieustanne napięcia sprawiają, że uczą się żyć w stanie ciągłego niepokoju. To właśnie one najczęściej muszą tłumić swoje uczucia, przyjmować rolę dorosłego w rodzinie i czują się odpowiedzialne za alkoholowy problem ojca. Długotrwałe przebywanie w takim środowisku prowadzi do licznych problemów w dorosłym życiu. Córki alkoholików często stają się perfekcjonistkami, które chcą kontrolować każdy aspekt swojego życia. Mają tendencję do nadmiernego obciążania się obowiązkami, co jest próbą rekompensaty braku stabilności w dzieciństwie. Tendencja do poszukiwania aprobaty zewnętrznej oraz strach przed krytyką może prowadzić do problemów w relacjach z innymi ludźmi. Wielu z nich trudno jest też wyrażać uczucie, a konfrontacje z gniewem czy krytyką mogą wywoływać intensywny lęk. Ponadto wiele córek ojców alkoholików boryka się z poczuciem samotności. Dorastając w chaotycznym środowisku mają poczucie, że są inne, niepasujące do świata rówieśników. W dorosłym życiu może to prowadzić do problemów z nawiązywaniem bliskich relacji, poczucia izolacji i braku przynależności. Trudności w związkach, skłonność do impulsywności, problem z rozpoznawaniem normalności czy tendencja do zbyt dużej lojalności wobec innych to typowe zachowania, które często towarzyszą dorosłym wychowanym w domach alkoholowych. Te zachowania, choć są obronnym mechanizmem radzenia sobie z traumatycznym dzieciństwem, w dorosłym życiu mogą prowadzić do poważnych problemów w relacjach z innymi, w pracy czy we własnym samopoczuciu. Córki ojców alkoholików często, choć nie zawsze, przyciągają partnerów, którzy odzwierciedlają pewne aspekty zachowania ich rodziców. Ta nieświadoma tendencja do powielania znanych wzorców relacji może prowadzić do związków z osobami uzależnionymi, dominującymi, niedostępnymi emocjonalnie lub manipulującymi. Oto kilka przykładów, jak dzieciństwo z ojcem alkoholikiem może wpływać na wybór partnera przez jego córkę. Wybór partnerów podobnych do ojca. Dorośli, którzy doświadczyli dysfunkcyjnych relacji z alkoholikami w dzieciństwie, mogą nieświadomie szukać cech, które są im znane, nawet jeśli te cechy są destrukcyjne. Córki ojców alkoholików mogą przyciągać partnerów, którzy mają problem z alkoholem lub innym uzależnieniem, nieświadomie wybierają rolę opiekuna lub ratownika.
Trudności w ustanawianiu granic. Dorastanie w domu, gdzie granice były niejasne lub przekraczane, może sprawić, że córki ojców alkoholików będą miały trudności z ich ustanowieniem w związkach. Mogą one pozwalać partnerom na zachowania, które krzywdzą je emocjonalnie, fizycznie lub psychicznie. Brak pewności siebie w związkach. Brak stabilności w dzieciństwie może prowadzić do niepewności w związkach. Córki alkoholików mogą czuć, że muszą za wszelką cenę utrzymać ten związek, nawet jeśli jest to dla nich niekorzystne. Obawy przed bliskością. Paradoksalnie, chociaż córki ojców alkoholików mogą przyciągać osoby, które są niedostępne emocjonalnie, same mogą się bać prawdziwej bliskości i intymności w związkach. Obrona przed zranieniem może prowadzić do unikania głębszego zaangażowania. Wzorce współuzależnienia. Córki alkoholików mogą wykazywać cechy współuzależnienia w związkach. Mogą też nadmiernie kontrolować zachowania partnera, negować własne potrzeby na rzecz potrzeb partnera i jednocześnie mają tendencję do niewyrażenia własnych uczuć i potrzeb. Nieustanne szukanie aprobaty. Pragnienie uzyskania aprobaty, które wynikało z chęci zadowolenia alkoholowego ojca, może prowadzić do przyciągania partnerów, którzy ciągle wymagają potwierdzenia ich wartości. Córki alkoholików mogą stać się przewrażliwione na krytykę i być obsesyjnie zainteresowane zdobywaniem uznania od partnera. Nieufność wobec własnego osądu. Po wielokrotnym przeżywaniu rozczarowań i niespójności w zachowaniu ojca alkoholika, córka może nie ufać swoim decyzjom i intuicji, co prowadzi do trudności w wyborze zdrowych partnerów. Wysoki poziom lęku i nadwrażliwość. Córki ojców alkoholików mogą stać się nadwrażliwe na sygnały zewnętrzne, co może prowadzić do nadmiernej reakcji na drobne problemy w związkach. Wysoki poziom lęku może również wpłynąć na ich zdolność do radzenia sobie z konfliktami. Unikanie konfliktów. No właśnie, dorastanie w niestabilnym środowisku, gdzie konflikty były często źle rozwiązywane lub w ogóle nierozwiązywane, może to prowadzić do lęku przed konfliktami w związkach. Córki alkoholików mogą unikać konfliktów, co z kolei może prowadzić do gromadzenia się niewypowiedzianych uczuć i frustracji. Potrzeba kontrolowania sytuacji. Córki alkoholików, które doświadczyły chaosu i nieprzewidywalności w dzieciństwie, mogą dążyć do nadmiernej kontroli nad swoim otoczeniem i związkiem, co może prowadzić do napięć i konfliktów z partnerem. Poszukiwanie projektów. Ponieważ córki alkoholików często odgrywały rolę opiekunek lub ratowniczek w stosunku do swoich ojców, mogą być skłonne do szukania partnerów, których uważają za taki projekt do realizacji, mając nadzieję, że będą w stanie ich naprawić lub uratować.
Aby pokonać te wyzwania, córki alkoholików mogą potrzebować wsparcia terapeutycznego w celu zrozumienia i przełamania tych wzorców. Terapia może pomóc im zidentyfikować i przetworzyć traumy z dzieciństwa, nauczyć się zdrowej komunikacji, ustanawiania granic oraz budowania zdrowych relacji opartych na wzajemnym szacunku i miłości. Ważne jest, by pamiętać, że dorosłe córki alkoholików mają też w sobie ogromną siłę. Dzieciństwo pełne wyzwań uczyniło je silniejszymi, bardziej empatycznymi i wytrwałymi. Wielu z nich udaje się przełamać trudne schematy zachowań i budować satysfakcjonujące, pełne miłości życie. Zrozumienie wpływu alkoholowego problemu ojca na córkę w dorosłym życiu to pierwszy krok do rozwiązania wielu problemów, z którymi boryka się ta osoba. Świadomość trudnych doświadczeń z dzieciństwa, ich refleksja oraz praca ze sobą to droga do odnalezienia własnej tożsamości i szczęśliwego życia poza cieniem alkoholowego domu. Ważne jest też, aby podkreślić, że nie wszystkie dzieci alkoholików będą wykazywać te cechy, a każda osoba jest wyjątkowa i ma swoją indywidualną drogę radzenia sobie z trudnościami. Polub proszę i udostępnij to nagranie, skomentuj, jeśli ma ono dla Ciebie wartość. Jeśli potrzebujesz pomocy w tym zakresie, to zapraszam do mnie na konsultację online. Link do konsultacji znajdziesz w opisie mojego profilu lub pisz na kontakt@lovecoaching.pl. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.